Analiza demograficzna Polaków. W programie P B C Planner można uczynić także analizy niekoniecznie związane z prasą. Takie, które pomogą nam zrozumieć, jak zachowują się Polacy na rynku marketingowym. Potrafią nam, pokażą nam, jak możemy zrozumieć, kto, gdzie, ile czasu spędza. Kto siedzi w telewizji, w prasie, w internecie. W tym celu musimy skorzystać z tabeli przestawnej. Odpalę tabelę przestawną. Teraz, aby z tego skorzystać, mamy takie zmienne jak czas korzystania z mediów w rozbiciu na prasę, telewizję, radio i internet. One same z siebie posiadają bardzo dużą ilość kategorii. Byłoby nam dość niewygodnie analizować je w ten sposób, ale tylko dla poglądowo wrzucę jedną z nich. Mamy dokładne rozbicie co pół godziny lub godzinę, ile osoba czasu spędza. W tym momencie w połączeniu ze zmiennymi o respondencie, takimi jak na przykład płeć i wiek, jesteśmy w stanie zobaczyć, gdzie są nasi respondenci. Pozwólmy przyjrzeć się wynikom. I teraz. Wśród osób, które nie czy... Tu mamy rozbicie w kolumnach, chcielibyśmy we wszystkich. Procent w kolumnie zamienimy na procent próby. W tej chwili całość tej ramki składa nam się na sto procent i mamy dokładne rozbicie, ile osób, ilu mężczyzn lub kobiet mamy, ile czasu spędza czytając prasę. Spora część nie czytała prasy w dniu poprzednim, ale mamy dokładne rozbicie, gdzie są dalej. Widzimy, że najbardziej, najwięcej czytającymi osobami są kobiety w wieku powyżej dwudziestu pięciu lat i one spędzają na czytaniu prasy od paru minut do dwóch godzin dziennie. Ok, a co gdybyśmy chcieli sobie to zawęzić? Możemy w tym momencie zrobić własną zmienną, która pozwoli nam skompresować to, co tutaj widzieliśmy. Wybieramy lokalnie, jeżeli robimy to dla siebie, lub sieciowo, jeżeli chcemy podzielić się tym ze współpracownikami. Odnajdujemy nasze zmienne Czas korzystania z mediów. Wybieramy pierwszą z nich, czas czytania prasy wczoraj. Zaznaczamy kategorię od jednej minuty do dwóch godzin. Tam, jak widzieliśmy, podobnie układały nam się wyniki. Robimy i to jest podobny proces do tworzenia grup celowych. Wykorzystamy go do stworzenia własnych zmiennych. W tej chwili możemy nazwać tą zmienną prasa do dwóch godzin. Ja taką zmienną utworzyłem, więc nie będę teraz jej powtarzał. Wystarczy kliknąć zapisz. OK. W ten sam sposób zaznaczamy powyżej dwóch godzin. Czyścimy sobie tutaj, klikamy i i mamy kolejną zmienną, tym razem dla czasów oglądania, e, czytania prasy od dwóch godzin wzwyż. Prasa dwa plus. Zapisz. Mamy zapisaną naszą zmienną. To samo musimy uczynić dla radia. Znowu zakładam, że do dwóch godzin mamy grupę mniej zainteresowaną danym medium. Tym razem w takim razie będzie to radio do dwóch oraz radio powyżej dwóch. I ostatecznie z internetem. Internet do dwóch i internet powyżej dwóch godzin. dwa plus. Ok. Wracamy do naszej analizy. Tworzymy tabelę przestawną. Wybieramy nasze zmienne użytkownika, stworzone w moim przypadku lokalnie. I wybieramy osoby, które spędzają dużo czasu w internecie, radiu lub telewizji. Przerzucamy je na prawą belkę. Dobrze. Dodatkowo zrobimy sobie podział względem płci i zobaczymy, jakie gazety najbardziej sprawdzają się w tych przedziałach.
W tym celu idziemy do pism na górze. Wybierzemy na razie tygodniki, żebyśmy byli w stanie zaobserwować wyraźnie, co się dzieje. Bierzemy Agorę, Autoświat, Gościa Niedzielnego, Newsweeka, Politykę, W sieci, Teletydzień, Wprost i Życie na gorąco. Przerzucamy je na górną belkę. Okay. Teraz klikamy Przelicz i możemy zobaczyć, które gazety najlepiej sprawdzają się w której z podgrup. Musimy jeszcze zmienić z procentów w kolumnie na procent próby. Okay. To są nasze zasięgi w ramach tych podgrup. I teraz zacznijmy od mężczyzn w internecie, która z gazet nam się najbardziej sprawdza. No, jest to jak zwykle Teletydzień. Poza Teletygodniem będzie to Newsweek i Angora. Ale już dla radia będzie to Angora z Autoświatem, a dla telewizji Angora z Autoświatem dominują całkowicie. Dopiero potem jest Newsweek z Polityką. W przypadku kobiet mamy inny rozkład, jak zwykle Teletydzień, ale Angora jest na drugim miejscu, tak samo dla telewizji, natomiast dla pań słuchających intensywnie radia, poza Angorą jest jeszcze Życie na gorąco. O, przepraszam, nie zauważyłem, rzeczywiście telewizja bardzo ładnie się łączy z Życiem na gorąco. Najwyraźniej. Tak, czyli możemy rozbudować znacząco demografię, zobaczyć, w jakim innym medium, medium pokazujemy swoje, e, swoje reklamy, gdzie budujemy kampanię i w tym momencie, gdzie, do kogo najłatwiej jest się nam dostać.